Jak Piotr Kucharski spędza święta Bożego Narodzenia?
Albo u mamy, albo u teściowej. <laughs>
Przygotowuje coś?
Tak, oczywiście. E, no, mamy taki podział. Jeden rok jesteśmy u mamy, jeden u teściowej. W zależności u której z mam jestem, to coś innego przygotowuję. Niestety i tu, i tu zawsze muszę robić pierogi. Nie lubię robić pierogów, naprawdę. Nie lubię lepić tych pierogów. Mogę zrobić piękne farsze e, i, i, i nawet ciasto, ale to, to mozolne lepienie chętnie bym komuś oddał i tak też staram się robić. E, także zawsze pierogi. E, u teściowej w tym roku jestem, także, także myślę, że też przygotuję barszcz, bo już zakisiłem buraki, także taką fajną bazę zrobię. No i zobaczę, ustalimy jeszcze z nią, co, co tam e, będziemy w ogóle przygotowywać, ale te dwie rzeczy na pewno, pierogi i barszcz.
Jakie jest pana ulubione danie, takie świąteczno-noworoczne?
Ja bardzo lubię pierogi z kapustą i grzybami. Nie lubię ich robić, ale uwielbiam je jeść. Uwielbiam po prostu. E, koniecznie na farszu, który <laughs> zrobię sam, powiem nieskromnie, ale ja daję dużo grzybów. E, wszystko długo smażę, czy nawet nie smażę, co duszę tą kapustę z grzybami bardzo, bardzo długo e, i solidnie doprawiam pieprzem. To musi być takie konkretne, tak. I wtedy mogę to jeść po prostu koniecznie to jeszcze cebulka na masełku. Mogę jeść całe święta, nic innego. No przegryzając dobrym makowcem od kuzyna z piekarni, bo taka tradycja, że taki okrągły makowiec jest pieczony dla wszystkich, wszystkich z rodziny. Nazywa się Kranz z niemieckiego, ponieważ moja babcia wychowała się, była Polką, która wychowała się w Niemczech i pewne tradycje przywiozła stamtąd. No tym krancem mogę zagryzać i ciastem, które piecze moja żona, panią Walewską, też nazywana Pychotką, czasami ja wolę pan, nazwę pani Walewska, także pierogi i te dwa ciasta, no ale barszcz też, barszcz taki e, na zakwasie, do tych pierogów, koniecznie do popijania i naprawdę nic więcej nie musi być.